Potężna modlitwa prosząc o wieczne błogosławieństwa. Wstrzymaj wideo, jeśli jest on zbyt szybki do odczytu. Kochaj niebieskich Ojca, Jaw, Jezus i Duch Święty, dobry dzień. Daję Wam dzięki za ten nowy dzień, że dałeś do mnie, za umożliwienie mi, aby ponownie zobaczyć słońce i cieszyć się światłem nowego dnia. Bóg, jestem bardzo wdzięczny za Wasze dobro i za Wasze miłosierdzie. Twoje słowo mówi, że jest przez Twoje miłosierdzie, że jesteśmy spożywane, ponieważ Twoje miłosierdzie nigdy nie upadł. Są one nowe codziennie rano, wielkie jest Wasza wierność, Boże o. Lamentacje 3, 22-23. Dziś prosiłbym o przebaczenie za każdego grzechu, który zobowiązałem się przeciwko Tobie Bogu, jak powiedział psalmista, czy miłosierdzie na mnie, Boże, według Waszego miłosierdzia, zgodnie z wieloma tut Waszych piepowin wymazać moje buntaj. Oczyście mnie coraz więcej mojego zła i oczyścić mnie z mojego grzechu. Ponieważ rozpoznaję moje buntaj, a mój grzech jest zawsze przed sobą. Przeciwko Wam, sam mam zgrzeszył, i zrobić to, co jest złe przed oczami. Psalm 51. Dziękuję Bogu za udzielenie przebaczenia przez wszystkie dni i za usunięcie moich usterek i błędów. Wprawdzie odpycham z całym sercem wszystkich, że Cię uraziłem w każdej chwili. Proszę Was, abym w moich pracach towarzyszył mi tego dnia, w mojej pracy, w projektach i planach, które zamierzam rozwijać. Daj mi i moja rodzina wieczne błogosławieństwa. Proszę o to, aby wszystko było zgodne z Waszą wolą, za to, co chcesz dla mojego życia i które pozwala mi dojść do kroku w celu, który stworzył dla mnie. Bóg, proszę, abym dbał o mnie i chroni mnie przed wypadkiem, chroni mnie przed złowieszczem Boga wszelkiego zła od innych ludzi, od rabunku, od oszustwa, i może nigdy nie grzeszyć przed moim sąsiadem. Proszę Was również, abyś dbał o moją rodzinę, trzymaj nas z dala od wszystkiego, co może spowodować nam szkodę, od wszystkiego, co może nas od Ciebie lub Waszego celu w tym życiu i wieczności. Mówi się również, że ci, którzy przyjeżdżają do Boga, będą z radością wudychać się, nigdy nie być oszukali. Proszę Was o pomoc Boga, i słuchać i zabrać mnie z wszystkich moich kłopotów. Psalm 34, od 5 do 6. W tym nowym dniu chcę być lepszym człowiekiem, chcę, aby lepiej traktować innych, tych wokół mnie, mój małżonek, moje dzieci, mój współpracowników, ludzi, których spotykam na ulicy lub gdziekolwiek pójdę. Pomóż mi, o Bogu, aby żyć tym dniem, jak gdyby był to mój ostatni, jakby ostatni raz widzę moich znajomych i rodziny, pomóż mi starać się o spełnienie moich marzeń, jak gdyby mój ostatni dzień. Pomóż mi cieszyć się teraźniejszości, którą mi dziś dać, pomóż mi pomóc Bogu, aby dać miłość, nie czekając na nic w zamian, dać uśmiech do tego, kto jest smutny, pozdrawiam, kto nie pozdrawia mnie, aby podnieść upadł i pomóc potrzebującym.
W tym nowym dniu chcę zobaczyć pozytywne, że jest we mnie i tych wokół mnie. Nie chcę być negatywny i tylko zobaczyć złe w innych lub ja. Chcę być wdzięczny za to, co mam, czy to dużo czy niewiele, bo wszystko, absolutnie wszystko, co wam winie za. Bóg daje wam bardzo dziękuję, jestem bardzo szczęśliwy, bo mam was, który jest moim dobrym pastelem, to wszystko czego potrzebuję, tak mam i nie potrzebuję niczego innego. Jesteś moim schronieniem i moim zbawieniem, jesteś centrum mojego życia. Jesteś mój Bóg oddech, jesteś moim dobrym pastelem, Twoja obecność jest wszystko, co muszę żyć i cieszyć się życiem. Jeśli u mnie, kto może być przeciwko mnie? Kto nas oddziela od miłości Jezusa? Ucina, lub niepokoi, prześladowania, lub głód, lub nagość, lub niebezpieczeństwo, lub miecz. Jak to jest napisane, dla Twego dobra jesteśmy zabici przez cały dzień, jesteśmy stanowili owce do uboju. Nej, we wszystkich tych rzeczy jesteśmy więcej niż zdobywców przez Niego, że nas umiłował. Bo jestem przekonany, że ani śmierć, życie, ani aniołowie, ani księstwa, ani uprawnień, ani rzeczy obecne, ani rzeczy, ani wysokość, ani głębia, ani żadne inne istoty, nie są w stanie oddzielić nas od miłości Boga, który jest w Chrystusie naszym Bogu, nasz Bóg. RZ 8, od 35 do 39. Bóg jest wszystko, czego potrzebuję, teraz nie muszę szukać już. Bóg, jesteś moją silną rok i mój bulwark, gdzie przywrócić moją siłę. Twoje słowo mówi, że jesteś tym, który daje siłę do zmęczony i mnoży siłę tych, które nie mają żadnych. Poprowadź mnie przez ten dzień i noc. Amen.